No witajcie. Witam wszystkich na moim kanale. Postanowiłem, że nagram kolejny odcinek pod wpływem tutaj tego, co ostatnio dosyć mocno obserwuję w polskiej internetowej manosferze, na treściach Red Pill. A mianowicie to, że zauważam, że Polki no coraz mniej są zainteresowane w ogóle relacjami i związkami z polskimi mężczyznami. A bardzo często ich wręcz krytykują, a zachwalają obcokrajowców. No szczególnie właśnie tutaj mężczyzn z zachodu, no tutaj z Wielkiej Brytanii, z Niemiec, z krajów skandynawskich, krajów Beneluxu. No bo wiadomo, że to są dużo bogatsze też społeczeństwa i no też wiadomo, jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi, tak? Chodzi o pieniądze. Że dla takiej przeciętnej Polki taki <clears throat> z Europy Zachodniej mężczyzna jest no, poważany dużo bardziej, jako bardziej zasobny finansowo i jeszcze jak mówi po angielsku, to już w ogóle, jak jest, nie wiem, z Wielkiej Brytanii czy coś, nie wiem, czy ze Stanów, to już w ogóle jest, dla nich to jest petarda, nie? A taki Polak, no to z biednej Polski, to co on przy nich może, tak? Dla hipergamii, tak, no i tego gadziego mózgu. Kobiety to jest dużo, dużo wyżej od takiego Polaka przeciętnego z wyglądu, a już w ogóle dla tych brzydkich z wyglądu, no to to już jest <clears throat> nawet bez porównania. Chciałbym wam tutaj zacytować właśnie dwie treści anonimowej tutaj Polki na jednym kanale redpilowskim, które wam coś może to zobrazują i sami się do tego ustosunkujecie, czy to, co mówię, jest prawdą, bo ja uważam, że jest prawdą. Jak najbardziej ma to miejsce, że Polki są coraz mniej zainteresowane polskimi mężczyznami. Przez tą całą też właśnie hipergamię, całe to lewactwo, które ten feminizm, który wyzwolił tą hipergamię, wiadomo jeszcze, ja już wspominałem w swoich poprzednich filmach, duże jest duże poluzowanie tutaj <clears throat> moralności, poprzez też upadek wiary, coraz większa plaga ateizmu. Jeszcze wiara, tak, wiara chrześcijańska to jeszcze utrzymywała tą hipergamię.
Te instynkty gadziego mózgu kobiecego, a teraz to wszystko już można powiedzieć, że poszło. Ten taki no niewidzialny łańcuch, który trzymał tego właśnie wielkiego potwora, <clears throat> czy tą hipergamię kobiet na łańcuchu mocno, no to on po prostu pękł, tak? I ten wściekły wielki pies się uwolnił i teraz to już jest wolna Amerykanka, tak? Kobiety celują 80% albo i więcej, 90% celuje tylko w 10-15 najlepszych pod względem genetycznych samców. Okej, to zaraz wam to tutaj przeczytam. Pierwszy to będzie żart tej anonimowej Polki, a drugi to będzie zdanie, które podsumowuje, co ona sądzi o polskich mężczyznach. A więc tak. Cytuję ją. Jak się nazywa wysoki, przystojny i męski facet w Polsce? Turysta. No <laughs> to jest takie właśnie też poczucie humoru wielu Polek odnośnie <clears throat> poziomu wyglądu polskich mężczyzn. Teraz drugie zdanie to: ale wiesz, skąd to się bierze? Bo w Polsce mało jest niestety naprawdę wysokich, przystojnych i męskich facetów. Po prostu czy to w autobusie, czy na ulicy, nie ma na kim oka zawiesić. Co innego kobiety, zawsze jakąś ładną się zobaczy. Tacy Niemcy, ci rodowici i Skandynawowie są natomiast bardzo atrakcyjni, więc nic dziwnego, że Polki wolą takich niż jakieś polskie kartofle. I uśmiechnięty buziaczek, tak oczywiście. No także widzicie, polskie kartofle, <laughs> jak tutaj. I to też, co Polka o was sądzi. I to też nie jest odosobniony przypadek, bo już takich tego typu podsumowań no, polskich mężczyzn już widziałem sporo, niepochlebnych oczywiście, odnośnie tutaj wyglądu, dbania o siebie, tego wszystkiego. No niestety, no, <clears throat> Polki nie są zainteresowane jakimiś za bardzo dłuższymi relacjami z polskimi mężczyznami. I dlatego ja osobiście uważam, że bardzo dobrą alternatywą dla tego jest po prostu szukanie sobie dziewczyny z zagranicy. Na przykład, nie wiem, jakąś Rosjankę, Ukrainkę. Dużo jest, to są też ładne dziewczyny. Jeszcze nie mają przeżartych, tak jak właśnie Białoruś, gdzieś ze wschodu na przykład, tutaj te kraje dawnego Związku Radzieckiego, Białoruś, Rosja, Ukraina, nie mają przeżartych mózgów tym lewactwem, tym wszystkim. Nie mają tej hipergamii tak wyzwolonej. One są jeszcze tak wychowywane jak Polki, nie wiem, w latach 80., 90. bardzo często, no bo to są, wiadomo, biedniejsze kraje od Polski. <clears throat> Jest tam dużo biedy i to też myślę, że właśnie i zachowała się to taka fajna, jakaś taka naturalność tych kobiet i to, że one nie gonią tak za tym zachodem jak Polki, które się całkowicie, można powiedzieć, co widzę na ulicach dzisiaj, chociażby byłem w wielkim, wspaniałym mieście stołecznym Warszawa i to, co tam widzę, to jest naprawdę już straszne. A nie byłem w Warszawie już no, długi czas, już z pół roku nie byłem. Naprawdę No nie mówię, że Polki są atrakcyjne, tak? Ale jak widzę, jak one tatuują się, robią jakieś te, ja to nazwałem stylem na worek po kartoflach, tak? Chodzą w takich jakichś kubrakach, to nie wiem, jak to nawet nazwać, kubraki, jakieś takie długie spodnie, jakieś dzwony ala takie czarne. Wyglądają w tym wszystkim jak jakiś strach na wróble i tak chodzą. Jakby to, nie wiem, robiły po złości facetom, że one są teraz takie wyzwolone, są teraz takie feministki, teraz to one rządzą. Nie wiem, naprawdę ja tego kompletnie nie kupuję. Oczywiście też są, wiadomo, są atrakcyjne, ładne dziewczyny, ale strasznie dużo jest takich wytatuowanych i z tymi wszystkimi kubrakami, tymi workami po kartoflach, bo inaczej tego nie można nazwać. I nie wygląda to naprawdę zbyt fajnie. Szkoda, szkoda, że te dziewczyny idą tak strasznie, zachłystują się tym zachodem i tymi wzorcami, które są kompletnie dla mnie debilne, bo one po prostu no, wysysają z kobiet ich kobiecość, tak? Tą kobiecość, którą miały w latach 80., 90. Na pewno oglądacie też filmy z tamtego okresu. Jak wtedy wyglądała przeciętna dziewczyna, jak wyglądają dzisiaj, nie? No to jest naprawdę straszne. Także uważam, że te dziewczyny tutaj ze wschodu, no wiadomo też, jak taka przyjedzie na przykład z Ukrainy, ja też nie jestem aż tak naiwny, żeby tak uważać, że jak ona przyjedzie, taka Ukrainka posiedzi tutaj z rok czy coś, nie? Czy taka Rosjanka, no to ona, myślę, że siłą rzeczy przyjdzie do takiej Warszawy, zachłyśnie się tym wielkomiejskim życiem i całym tym lewactwem, które tam króluje, no bo to jest główny ośrodek lewactwa w Polsce, niestety Warszawa. I one po prostu tak samo stają się, upodobniają się do Polek i ich lista wymagań jest po prostu nieskończenie długa. I polują tak samo na tych najlepszych facetów, te 15, 10, 15%, a ta reszta jest dla nich po prostu no, niewidzialna. Niestety, ale mimo wszystko uważam, że i tak jest dużo, dużo tych dziewczyn właśnie, szukanie dziewczyny ze wschodu, czy nawet, nie, no nie wiem, z jakichś innych krajów, które nie są z naszego, a nazwijmy to, świata zachodniego, tak umownie, czyli tutaj Europa, nie Rosja i Ameryka Północna, Kanada, USA. Gdzieś, nie wiem, z jakichś krajów też, nie wiem, Gruzja, tutaj też Bliski Wschód, Gruzja, Azerbejdżan, coś te klimaty. No tam, gdzie jeszcze to ten feminizm, tam jeszcze się tak głęboko nie wżarł, tak? I te dziewczyny jeszcze są tak właśnie wychowywane jak w latach 90., 80. Były chociażby Polki. I myślę, że te dziewczyny nie są aż tak bardzo wymagające, a taki Polak Dla takiej Polki już jej nie jest bardzo w stanie zaimponować, tym bardziej jeszcze tak, że mamy państwo opiekuńcze, to co się dzieje, to jest państwo wchodzi tak naprawdę w rolę dzisiaj mężczyzny. Kiedyś mężczyzna mógł, wiadomo, jakiś, nie wiem, XIX, XVIII wiek przykładowo, czy jeszcze pierwsza połowa XX wieku, zaimponować się kobiecie mógł finansowo, mógł, jeśli wiadomo, był przeciętny z wyglądu czy brzydki, to jakoś mógł finansowo to zrobić. A dzisiaj jeśli kobieta ma tyle tych wszystkich socjali, 500 plusy, srusy i inne duperele, no to niestety to już mężczyzna nie ma takiego pola do popisu, jak miał na przykład w XIX wieku. Bo kobieta wie, że nawet jak tego mężczyzny nie będzie miała, to państwo będzie się nią opiekowało, będzie dawało jej te wszystkie pieniądze na wychowanie dziecka czada, który czad zrobił, a ona będzie sobie mogła całkiem najgorzej żyć. I co taki wtedy przeciętniak, taki kartofel, jak tutaj ta dziewczyna nazwała, polski mężczyzna przeciętny czy brzydki może zaoferować kobiecie? No niewiele może zaoferować. No i dlatego właśnie uważam, że szukanie dziewczyny z zagranicy, szczególnie z tych krajów dawnego Związku Radzieckiego, to jest dobra alternatywa na przyszłość, bo te dziewczyny uważam, że mogą, Polak nie zaimponuje Polce, a tym dziewczynom może zaimponować, bo one pochodzą z biedniejszych społeczeństw. I jeśli jesteś przeciętnym czy brzydkim z wyglądu mężczyzną, to masz dużo większe pole do popisu. Nie wiem, myślę, że są jakieś portale, jakieś ktoś organizuje w internecie jakieś spotkania z dziewczynami ze wschodu, które szukają w Polsce mężczyzny. Jakieś Ukrainki, Białorusinki, czy nie wiem, Rosjanki, czy tak, nie wiem, mówiłem, z Gruzji albo gdzieś z Azerbejdżanu, z tych właśnie rejonów Bliskiego Wschodu. I uważam, że to jest, uważam, że warto szukać. Nie jest po prostu nie, jeśli no, walisz głową w mur, jeśli jesteś facetem przeciętnym, brzydkim, walisz głową w mur, od tylu lat próbujesz znaleźć sobie jakąś fajną Polkę, a dla nich wszystkich jesteś po prostu niewidzialny, nie zauważają cię, często tobą pogardzają, możesz usłyszeć brzydkie słowa, często to po prostu samym wzrokiem jesteś przez nie szykanowany, traktowany jak, za przeproszeniem mówiąc, gówno. No to nie ma co, no motyką słońca nie rozwalisz, tak? No to trzeba, uważam, że trzeba szukać takiej właśnie alternatywy w postaci tych dziewczyn, które też często są no, fajne, atrakcyjne, mają fajne figury. I są, myślę, że są też naprawdę potrafią być sympatyczne i będą dużo bardziej dla ciebie miłe i wyrozumiałe niż taka Polka, która no, dzisiaj ma kosmiczne wymagania i nie tylko do wyglądu, ale i do zapewnienia jej bytu i tego wszystkiego.
Także no chyba będę kończył, tak, bo nie wiem, co tutaj nawet więcej w tej materii można by tutaj do tego dodać. Uważam, że nie ma co się zadręczać, trzeba szukać właśnie możliwych dróg do znalezienia kobiety, jeśli bardzo tego potrzebujecie. Nie ma co się dołować. Nawet jeśli macie te, nie wiem, 29, 8, 30 parę lat, to nie możecie już mówić, że nikogo nie poznacie, bo w życiu są tylko dwie rzeczy, tak, pewne, czyli śmierć i podatki. Jak to mówił Al Capone kiedyś, w latach 30. i jeszcze nie jest wszystko stracone. Także rozglądacie się za dziewczynami, szukacie na forach, jakichś spotkaniach, jakieś speed datingi, coś, czy w swoich firmach, gdzie pracujecie, tych dziewczyn. I myślę, że taka dziewczyna dużo bardziej zaimponujecie niż dzisiejszej współczesnej, sfeminizowanej, z mózgami w większości przeżartymi przez to lewactwo chore. No także to by było na tyle. Dzięki bardzo, dzięki, że subskrybujecie kanał. Dziękuję Wam, subskrybentom i wszystkim, którzy oglądają. Uważam, że wtedy, dlatego wtedy, gdy to widzę, uważam, że to, co robię, ma sens jakiś tam i jest to dla mnie bardzo ważne. Także dzięki Wam wszystkim, życzę powodzenia, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.